Cześć! Od jakiegoś czasu jest bardzo głośno o firmie Back to Comfort. Jest to firma, która już od kilku lat działa na rynku i od samego początku szczyciła się takimi składami, które właśnie teraz przyciągają bardzo dużo fanów, osób, które patrzą na składniki I N C I, fanów naturalnej pielęgnacji, osób, które są świadome składów i takie składniki właśnie doceniają. Wydaje mi się, że ta firma została przede wszystkim nagłośniona przez Agnieszkę Niedziałek z kanału Na Piękne Włosy, więc myślę, że dziś chciałabym również razem z Wami przyjrzeć się składom tych kosmetyków i na ich temat porozmawiać, ponieważ jest tutaj kilka serii, to są typowo takie kosmetyki dostosowane do potrzeb również skór, które mają problemy bardziej dermatologiczne, ale nie tylko. Ja serdecznie zapraszam też na firmowego ich Instagrama, bo tam jest bardzo dużo ciekawych treści merytorycznych. Tam są też zapisane filmy z Agnieszką Niedziałek, takie właśnie live'y, z których można się bardzo dużo dowiedzieć odnośnie różnych składów kosmetycznych, która seria do jakiego typu cery, co jest ważne, istotne w pielęgnacji. I właśnie tymi live'ami przede wszystkim ta firma bardzo mocno do mnie trafiła i mnie do siebie przekonała. Więc dzisiaj chciałabym wspólnie z Wami przejrzeć pełną tą ofertę, bo ja się gdzieś tam zapoznawałam z nimi, ale troszkę po łebkach od tamtego czasu pojawiło się też trochę nowych serii, więc dzisiaj właśnie myślę, że będzie to taka wspólna dla nas podróż, dla mnie również. Jestem bardzo ciekawa, co ta firma dokładnie oferuje, więc przejdźmy właśnie do tego. I pierwsza seria, którą tutaj mam, to jest S O D C. Te nazwy są naprawdę bardzo trudne tych serii i przyznam, że czasami jak słuchałam tych live'ów, to się nie umiałam połapać, która seria jest która, bo mają takie specyficzne te nazwy, intrygujące. Mineralny krem ochronny S P F trzydzieści. Ja zawsze bardzo serdecznie polecam, żeby używać pięćdziesiątek, ale kwestia indywidualna Wam pozostawiam, która z Was co tam potrzebuje. I przejrzę sobie teraz te, te, ten skład, co my tutaj mamy. No ogólnie bardzo bogaty, to już się rzuca w oczy. Ale ładny! Nie mam się tu do czego doczepić. Super, gdyby to była pięćdziesiątka, trzydziestek wolę unikać, a wiem, że pięćdziesiątkę mają i nawet stosuję i jestem z, bardzo z niej zadowolona. Nawet w sumie mogę sięgnąć, bo mam ją tu przy sobie. Aktualnie używam y, innego y, właśnie kremu z filtrem, ale jego sobie zostawiam na okres zimowy, bo on ma taką trochę ochronną formułę i wydaje mi się, że, że na zimę on się może u mnie spisywać, więc ponieważ jest w ich ofercie pięćdziesiątka i ją mam, no to jakby trzydziestką nie czuję się tak y, zachęcona, chociaż kto wie, y, różnie w życiu czasami się dzieje. Skład jest ładny jak coś. Antyoksydacyjny żel krem do mycia twarzy i ciała.
Oparty o delikatną substancję myjącą, o glukozyd decylowy, glicerynka od razu jako substancja nawilżająca i działająca tak łagodząco w kontekście tych substancji myjących, glukozyd kokosowy, ale mamy substancję oksyetylenowaną. Osobiście tych substancji unikam, natomiast to już jest kwestia właśnie, jak Wy na te składy patrzycie. Poza tą jedną substancją, która jest oksyetylenowana, nie widzę tutaj nic, do czego mogłabym się doczepić. Następnie krem z witaminą C o właściwościach nawilżających. Słuchajcie, na drugim miejscu w składzie mocznik. To już bardzo dobrze świadczy. Mocznik jest bardzo silny, silnie nawilżającą substancją, silnie wiążącą wodę w naskórku. I na temat mocznika macie nawet u mnie na kanale film. Gdybyście były ciekawe, to odsyłam, żeby sobie zajrzeć i zobaczyć. Co tutaj jeszcze jest? Bardzo, bardzo mi się podobają te składniki, bo one czasami są takie inne, jak na przykład glutation, jak dysmutaza ponadtlenkowa. To są yy, antyoksydanty, które są znane w kosmetyce, ale rzadko wykorzystywane, są mega skuteczne i w ogóle ja się dziwię, że one nie są bardziej popularne i właśnie super mi się to podoba, że są tutaj wykorzystywane. Yy, składzik piękny, nie ma się do czego doczepić, wszystko wzorowo, więc kremik z witaminą C, czuję ten vibe, ja witaminę C ogólnie też w kosmetykach lubię. Antyoksydacyjne serum z witaminą C dwadzieścia procent. Wysokie stężenie tej witaminy C. No i co my tutaj mamy? O, wąkrotka azjatycka, czyli też działanie takie silnie przeciwstarzeniowe i uszczelniające naczynka. Oni mają naprawdę bardzo ciekawe dodatki tutaj w ogóle do, do tych kosmetyków. Naprawdę ciekawe substancje. Hydroksyapatyt. W kontekście yy, kosmetyków nie jestem pewna, czy to działa tylko jako substancja konsystencjotwórcza, ty, czy ma też do, jakieś działanie yy, pielęgnujące. Musiałabym się wczytać, jak to działa w kosmetykach. Natomiast mi się hydroksyapatyt przede wszystkim kojarzy z wypełniaczami, bo też można go stosować właśnie jako wypełniacz tkankowy. Etoksydiglikol to już jest duża cząsteczka, więc on powinien działać tylko powierzchownie, ochronnie, nie mieć działania naruszającego barierę hydrolipidową, więc to serum tutaj również mi się bardzo podoba. I zobaczcie, jest nawet zastosowanie, że przy tak wysokich stężeniach witaminy C, żeby używać minimum S P F trzydzieści na co dzień. Fajnie, to mi się bardzo podoba. Przejdziemy sobie teraz do serii R-Oxy. I seria R-Oxy to jest właśnie y, ta seria, z której mam ten kremik z filtrem. Jest tutaj serum rozjaśniające przebarwienia z kwasem szikimowym i witaminą C. Jeżeli y, widziałyście Mój e, weekendowy vlog, w którym pokazywałam Wam unboxing, to dostałam właśnie też te kosmetyki z tej serii i e, one tutaj zawierają dość dużo substancji kwasowych złuszczających. To jest seria, która jest taka typowo mm, przeciw y, przebarwieniom. Ogólnie, jeżeli chodzi o założycielkę tej marki, to odnoszę wrażenie, że jej wielką pasją to są przebarwienia, mechanizmy ich powstawania i przede wszystkim mechanizmy i możliwości ich rozjaśnienia przy pomocy kosmetyków. Więc tutaj właśnie ta firma jest bardzo ukierunkowana na kwestię przebarwień. Wydaje mi się, że jest to taki temat może troszeczkę po łebkach traktowanych przez firmy kosmetyczne. Ja się trochę temu nie dziwię, bo bardzo ciężko jest przy pomocy kosmetyków działać rozjaśniająco na przebarwienia. I dla wielu producentów jest to coś, co kiedy wiadomo, że i tak nie da takiego super spektakularnego efektu, wiele pań też zapomina na przykład jednocześnie przy stosowaniu takich kosmetyków rozjaśniających przebarwienia o tym, że trzeba nakładać też filtr jednocześnie, żeby chronić, żeby nie powstawały kolejne te przebarwienia. Więc wydaje mi się, że mm, przez to chyba, że ta skuteczność takich kosmetyków przeciętnie dos- dostępnych w drogeriach jest dość niska, to mało firm się decyduje na to, żeby tworzyć takie mm, kosmetyki. A tutaj mamy kosmetyki, które mają ciekawe składy. Wiele z nich ma składy, które na przykład dla mnie są akceptowalne lub tam jest jakaś jedna substancja, nie każdy będzie tak patrzył na składy jak ja, więc wielu osobom na pewno te składy przypadną do gustu i jednocześnie wiele z tych serii jest ukierunkowane na działanie rozjaśniające przebarwienia, głównie tutaj ta seria właśnie R-Oxy. I jeżeli właśnie chodzi o tą serię R-Oxy, tutaj mamy dodatki kwasów, no bo one działają przede wszystkim w taki sposób, że mogą działać złuszczająco, plus dodatkowo wysyłają sygnał do głębszych warstw skóry, żeby właśnie hamować powstawanie tego przebarwienia. Natomiast ponieważ ja nie mam problemu z przebarwieniami i bardzo się obawiam, żeby nadmiernie sobie skóry nie złuszczać, no to gdzieś ja tam osobiście za kwasami nie przepadam, po prostu nie czuję potrzeby ich stosowania w swojej pielęgnacji. Natomiast chcę przejrzeć też tą serię, pokazać Wam, co tutaj jest, bo może akurat Wy czegoś takiego będziecie potrzebować. Jest tu witamina C. Jest kwas shikimowy. Ja Wam przy okazji filmu o Rossmannie wspominam o tym, że z kwasem shikimowym trochę mam y, tak, że na chwilę obecną nie bardzo wiem, jak do niego podejść, bo kwas shikimowy jest kwasem, który nie spotkałam się z tym, żeby był wykorzystywany w gabinetach kosmetycznych jako czysta substancja złuszczająca, że on miałby takie właściwości, ale jednak wszędzie, gdzie czytam cokolwiek o nim, to jest wprost wskazywane, że on ma te właściwości złuszczające. Więc ja się osobiście chyba jednak obawiam trochę tego kwasu, że mógłby mnie gdzieś tam nadmiernie złuszczyć, czego się obawiam. Natomiast y, nie wiem, jakie będą moje dalsze podejścia do, do tego kwasu, może się gdzieś tam do niego kiedyś przekonam. Ale arbutyna! I to jest też substancja, która ma bardzo dobre właściwości rozjaśniające. Na studiach kosmetologicznych ja pamiętam, że o arbutynie najwięcej się mówiło w kontekście rozjaśniania przebarwień, a jednocześnie tak rzadko ją się widuje w różnych składach kosmetycznych, więc no mega mi się podoba, że tutaj jest. Dodatkowo kwas ferulowy.
Aga już ostrożnie, ale to, to wiecie, kwestia kto czego potrzebuje. Ym, glikolipidy jako tutaj działanie takie bardziej ochronne, kwas hialuronowy jako działanie nawilżające. Więc ten składzik jest też bogaty, skomponowany tak, że są tutaj różne substancje aktywne z różnych grup, ale jest to przede wszystkim ukierunkowane na to działanie rozjaśniające i też właśnie to takie działanie złuszczające. O, zobaczcie, tutaj nawet wyżej, nie, nie zwróciłam uwagi, przy tym kwasie szikimowym jest napisane właśnie wprost, że ma działanie złuszczające. Więc z tego względu ja gdzieś troszkę się właśnie obawiam. Krem rozjaśniający przebarwienia z azeloglicyną i oksyresweratrolem. I co tutaj piszą o azeloglicynie? Połączenie kwasu azelainowego cząsteczką glicyny składnika złuszczającego z aminokwasem nawilżającym. Nie powoduje pieczenia, podrażnienia podczas złuszczania naskórka. I to jest właśnie to, dlaczego ja osobiście też nie stosuję kosmetyków z azeloglicyną i dlaczego obawiam się soli kwasów. No bo tutaj na przykład jeżeli mamy azeloglicynę, to to jest y, sól kwasu y, azelainowego, tak? Dobrze, dobrze mówię? Z aminokwasem nawilżającym. No nie, no to nie do końca, okej. Trochę pomieszałam. Niemniej jednak jest to związek pochodny od kwasu i on ma delikatniejsze, ale wciąż widzicie złuszczające działanie. Więc z tego względu ja gdzieś tam azeloglicynę jednak w mojej osobistej pielęgnacji wolę nie stosować, natomiast zostawiam to już do decyzji Wam. I zobaczcie, mocznik na drugim miejscu w składzie, więc tak jak wspominałam, to na mnie też zrobiło wrażenie. Kokaprylan kaprylowo-kaprynowy to jest substancja, która nie dość, że działa nam jako emolient, hamuje utratę wody z naskórka, ale duży plus za to, że tworzy niesamowite uczucie gładkości na skórze, więc też <laughs> warto jest go szukać w kosmetykach, taka wiecie, ciekawostka. Tutaj mamy tą azeloglicynę, jest też witaminka C, oleje, masełka, czyli też dostarczamy emolientów, yy, olej też z malin, pestek malin, antyoksydanty, dysmutaza ponadtlenkowa. No bardzo są te składy właśnie takie inne od tego, co widzę ogólnie tak przeciętnie w drogeriach i bardzo dużo właśnie takich substancji, o których ja się na przykład na studiach uczyłam, one są właśnie w tych seriach wykorzystywane. Krem do twarzy S P F pięćdziesiąt, ochrona przed U V A, U V B. No słuchajcie dziewczyny, skoro już go tutaj mam i mówię Wam, że czekam na okres zimowy, żeby go sobie stosować, przepraszam, to jest to coś, co jak najbardziej polecam i bardzo mi się on podoba. Tutaj po prostu do tego składu się nie mam co doczepić i ogólnie bardzo, bardzo mi się podoba. Ja ten krem ogólnie testowałam i ja go mega polecam już teraz nawet, ale ponieważ mam, miałam tam inne pootwierane kremy z filtrem, wcześniej pootwierane, to chciałabym je zużyć i właśnie myślę, że na zimę, żeby on mi się nie zepsuł, no słuchajcie, taki drogi produkt miałby mi się zepsuć, absolutnie nie, więc z całą pewnością na zimę ja sobie do niego wrócę. Bardzo, bardzo mi się podoba ten skład. Podoba mi się to, że to jest krem o działaniu S P F pięćdziesiąt w kontekście U V B, ale też, że zawiera ochronę przed U V A. Ma tutaj oznaczenie U V A w kółeczku. Proszę o wyostrzenie.
Więc no, bardzo mi się podoba. Teraz przejdziemy do serii Cistacea. Cistacea jest serią, która ma być przeznaczona dla cery trądzikowej, która na przykład jednocześnie jest skórą wrażliwą. Myślę, że też ciekawe uzupełnienie kuracji dermatologicznych. Żel micelarny. Oj, widzę, że tutaj chyba ta nazwa właśnie pochodzi od cistus, od czystka. On chyba tu jest taką właśnie przewodnią substancją w tych kosmetykach. I właśnie z tego, co kojarzę z live'a, który tam na Instagramie był zapisany, który obejrzałam, mega ciekawe, bardzo polecam obejrzeć. Właśnie kwasy migda-, migdałowy, że on się przewija tutaj przez całą tą serię, więc obawiam się, że dla mnie to też niekoniecznie będzie coś, co się mi spisze. Sodium Cocolyl Apple Amino Acid. Te aminokwasy z jabłka, one też występowały w jabłko kosmetykach, z których byłam bardzo zadowolona, więc to mi się bardzo podoba. No ale kwas migdałowy, tak wspomniałam, nie do końca jest to coś, czego ja szukam. Jeżeli chodzi o glikol heksylenowy, to już jest duża cząsteczka, on nie działa naruszająco na barierę hydrolipidową. Ale widzicie, składy są rzeczywiście naturalne i biodegradowalne ogólnie. Serum normalizujące z kwasem migdałowym i niacynamidem. Duży plus już w tym momencie ode mnie za niacynamid. Bardzo widzę, że ten surowiec jest skuteczny, przynajmniej moja skóra uwielbia i bardzo dobrze na niego reaguje. No ale ten kwas migdałowy ja nie bardzo, natomiast to już jest kwestia, czego Wy potrzebujecie. Biotyna! Bardzo dobre ma właściwości w kontekście keratynizacji naskórka i poprawy jego wyglądu, więc też skóra jest bardziej gładsza właśnie po biotynie. Bardzo, bardzo ładne składy. Nawilżający krem z niacynamidem i mocznikiem. O, może nie będzie kwasu, zobaczmy. Podobają mi się to, że jest ten mocznik na drugim miejscu w składzie gliceryna. Wiem, że wie, bardzo często się mówi o glicerynie, że tam ona działa komedogennie i tak dalej. Kwestia też jest bardzo indywidualna. Na ten temat macie też u mnie na kanale już film, że tak naprawdę nie ma co się tak panicznie tej gliceryny bać. Istotne jest przede wszystkim takie systematyczne oczyszczanie skóry rano, wieczorem i ta gliceryna nie powinna wtedy działać w jakikolwiek sposób komedogennie, no ale wiadomo, ile skór, tyle przypadków. Natomiast bardzo często jest tak, że jeżeli ktoś wypróbuje kilka kosmetyków i widzi, że jest pogorszenie cery, obawia się, że coś zapchało, zastanowi się, hmm, co mnie mogło zapchać, co jest czynnikiem wiążącym te wszystkie trzy kosmetyki, po których miałem wyrzut niedoskonałości. Bardzo często będzie to gliceryna, bo to jest <laughs> bardzo popularny składnik kosmetyczny. Ale to myślę, że nie ma co tak bardzo wrzucać do jednego worka i tak łopatologicznie patrzeć na pielęgnację, bo jednak jest to bardziej skomplikowana kwestia. Gdyby, gdyby kwestia kosmetyków nie była tak skomplikowana i nie można by jej było rozpatrywać pod tak różnymi kątami, to nie byłoby czegoś takiego jak studia kosmetologiczne pięcioletnie, z których można uzyskać tytuł magistra.
Yy, I niestety tutaj widziałam ten kwas migdałowy, że jednak również jest, ale ogólnie no, ten mocznik tutaj mi się bardzo podoba na pierwszym miejscu w składzie. Obecność niacynamidu, pantenol jako właściwości nawi- nawilżające i łagodzące. No ciekawe, cały składzik jak najbardziej naturalny, kwasy są naturalne, tylko po prostu to moja indywidualna kwestia, że wolę ich unikać. Micelarny tonik do twarzy z kwasem migdałowym i niacynamidem. No i mamy tutaj ten kwas właśnie migdałowy. Poza tym wszyściutko w porządeczku. Alantoina również jako właściwości łagodzące i nawilżające. Ta biotyna, o której wcześniej wspomniałam, ale mamy też treoninę, aminokwas o działaniu wzmacniającym skórę i też wiążącym wodę w naskórku. Teraz przejdziemy do serii Azeli C. Seria Azeli C jest przeznaczona dla skór suchych z tendencją do niedoskonałości. Natomiast zastanawiam się, czy nazwa pochodzi może od kwasu azelainowego. Zobaczymy zaraz. Mm, azeloglicynkę tutaj widzę, więc już o tej azeloglicynie troszkę sobie powiedziałyśmy. A co to było? Żel myjący? Tak, żel micelarny do mycia twarzy. I delikatna substancja myjąca. Mega mi się to podoba, że właśnie te kosmetyki myjące są oparte o bardzo delikatne składy, więc tutaj bardzo delikatne substancje myjące, więc ta cena jest jakby też uzasadniona, że mm, mamy tutaj kosmetyk o naprawdę fajnej jakości, delikatnie oczyszczający, a nie tak, że co bardzo często spotykam, że mamy kosmetyk na przykład o wygórowanej dość cenie i jednocześnie na przykład jest oparty o S C S, który jest dość silną substancją myjącą i może nie każdemu odpowiadać. A tutaj jeżeli chcemy podchodzić do takich skór, nawet sama ta firma się deklaruje do skór, które są wrażliwe, problematyczne, które mają problemy takie dermatologiczne, są prowadzone przez dermatologów, no to super, że ja widzę tu przełożenie, że, że te kosmetyki, te składy mają przełożenie na, na, to, na te bardzo delikatne skóry. Witamina C, jest ta azeloglicyna, jest wąkrotka azjatycka, też o tym wcześniej mówiłyśmy. Glukoza, fruktoza jako substancje wiążące wodę w naskórku. Skwalan, kto o skwalanie nie słyszał, substancja hamująca utratę wody z naskórka. Bisabolol z rumianku pozyskiwany, to jest ta substancja łagodząca, która w rumianku odpowiada za właściwości łagodzące. Mocznik, yy, sodium P C A, kwas, yy, to jest sól sodowa kwasu poliglutaminowego, jeżeli dobrze pamiętam. I to jest substancja, która występuje w nasz, naturalnie u nas w skórze i bardzo dobrze działa nawilżająco. Ale glikol propylenowy. Tego akurat wolę unikać, obawiam się o naruszanie bariery hydrolipidowej. Tonik do twarzy z azeloglicyną oraz wąkrotką azjatycką. Ach, czyli azeli C odnosi się do kwasu azelinowego i centelia azjatyka, czyli to C, zapewne stąd nazwa. No, mega ciekawe słowotwórstwo, bardzo mi się to podoba. I od razu już pamiętamy, co w tym jest. I co my tutaj mamy? Kwas glutaminowy to nie jest substancja, która działa złuszczająco, to jest aminokwas. I co my tutaj mamy? Ale mamy tutaj yy, Azeloglicynę. I co poza tym? I glikol propylenowy. Więc dla mnie niekoniecznie, jak Wy tam na to patrzycie. Krem przeciwtrądzikowy z retinolem, niacynamidem i azeloglicyną. Brzmi naprawdę jako napakowany substancjami aktywnymi. Glicerynka, niacynamid, azeloglicyna. No powiem Wam, że już sam początek to taka końska dawka się wydaje substancji aktywnych. Olej z awokado. Bardzo polecam. Masełko, czy tam olej. Olej z awokado ok, ale ja masło awokado bardzo lubię, żeby sobie w ogóle spróbować. Skóra jest mięciutka jak pupcia niemowlęcia. Aha, jest ten um, Retinin Sunflower Seedate, czyli to jest taka forma wi- witaminy A, też właśnie y, na tym live'ach to usłyszałam. To jest taka nowa, nowoczesna formuła witaminy A naturalnego pochodzenia właśnie z oleju słonecznikowego. Ciekawe, to mnie zaintrygowało. Tylko że no jest tam mm, azeloglicyna, azeloglicyna. O, i poza tym jest ok. Przechodzimy do kolejnej serii, serii Pyretrin. Pyretrin D. I to, co w ogóle mnie osobiście fascynuje, że ktoś wypuścił serię, która ma pomagać w walce z nużeńcem. Seria Pyretrin D jest serią ukierunkowaną na walki z trądzikiem różowatym, ale też walkę z nużeńcem. Kiedy ja jeszcze byłam na studiach, było to ponad pięć lat temu, to uczyłam się, że właśnie walka z nużeńcem jest bardzo trudna i dość ciężko jest, jeżeli się tego nużeńca ma zdiagnozowanego, to żeby go właśnie z tej skóry wybić. Więc cieszę się, że powstało coś, co daje nam szansę i to skuteczną szansę, bo laboratorium Symbiosis, które tworzy te kosmetyki, no to właśnie nie jest sobie jakiś tam producent, który nie ma zaplecza, tylko to jest laboratorium dermatologiczne, więc wszystkie te kosmetyki od razu mają szereg dodatkowych badań zrobionych. I to jest coś, co ma potwierdzone działanie pod kątem nużycy. Jest to coś dla mnie jako kosmetologa wspaniałego, że takie coś na rynku jest. Jeżeli do mnie się ktoś zgłosi, kto ma problem z nużeńcem, no to będę mogła odesłać do, do firmy właśnie Back to Comfort, że coś takiego w ofercie jest. Jeżeli tu będą kwasy, to fajnie, że ja mam możliwość powiedzieć, ej, jest tutaj laboratorium Symbiosis, są tam dermatolodzy, są tam osoby, które Ci pomogą dobrać te kosmetyki tak, żeby przy Twojej wrażliwej, delikatnej skórze jednocześnie z problemem nużycy pomóc to wszystko tak ogarnąć, żeby nie było negatywnych skutków i jakichś podrażnień. Więc to jest ogólnie mega super, że nawet jeżeli te kwasy tutaj są, to jest możliwość, że możecie być w kontakcie z kimś, kto rzeczywiście Was przyjmie, możecie się umówić na spotkanie w centrum dermatologii i osoba, która jest czy kosmetologiem, czy dermatologiem, Obejrzy Waszą skórę i powie Wam, czy Wy te kosmetyki dobrze sobie dobraliście, czy może coś inaczej, ym, popro-, jakoś poprowadzić tą skórę, inaczej dobrać te substancje aktywne. To jest w ogóle mega wartość dodana i dlatego tak mnie ta firma zaintrygowała, że bardzo podchodzą holistycznie do pacjenta, właśnie nie tylko do klienta, ale właśnie też do pacjenta, że do problemów dermatologicznych jest tutaj dużo serii i takich trudnych cer. Sucha z grudkami, wrażliwa z trądzikiem, z nużeńcem. Brakowało mi właśnie tego typu serii na rynku. I zobaczcie, tutaj jest dodatek kwasu migdałowego, więc zobaczymy, co, co tam będzie dalej. I, i jeszcze raz, co, co to jest? Tonik do twarzy. Zobaczmy, co tutaj jest. No jest ten kwas migdałowy, którego osobiście się obawiam. Ale poza tym jest ok. Ja też akurat nużycy nie mam stwierdzonej, bo na studiach y, robiliśmy takie badania. Okazuje się, że nużeniec nie chce dać się rozmnażać w warunkach laboratoryjnych i potrzebne są cały czas nowe, nowe nużeńce, żeby móc jakiekolwiek badania pod kątem nużycy robić. I u nas na uczelni były robione tam badania, doktoranci robili i potrzebowali nowych nużeńców, więc normalnie bezpłatnie można było się przebadać pod kątem nużeńca. I rzeczywiście byłyśmy z koleżankami badane pod kątem, czy może nużycę mamy. Akurat u mnie coś takiego nie wyszło, bo jeżeli któraś tam dziewczyna nużeńca miała, no to od razu była zapraszana do tego, żeby się od niej tam pobrać te próbki, czyli po prostu ten płatki takie się przyklejało na kilka godzin i ściągało z tymi nużeńcami i od razu też zaproponowano jej tam jakąś pomoc farmakologiczną. Serum normalizujące do cery wrażliwej trądziku różowatego. I jest ten kwas migdałowy. I co poza tym? Oj, etanol. Dla mnie, dla mnie to odpada. Obawiam się, że, że dla mnie to byłoby może za dużo szczęścia naraz. Ale poza tym, poza tym jest ok. Pianka do mycia twarzy dla cery wrażliwej. Ej, ale w ogóle fajnie wygląda. Taki trochę mę-, męski design. Delikatna substancja myjąca. Disodium two sulfolaurate. Czy to będzie mocna substancja myjąca? Myślę, że delikatniejsza niż przykładowo S L S, natomiast musiałabym się jej przyjrzeć bardziej. I podejrzewam, że ona tu jest bardziej jako substancja poprawiająca pienienie niż jako y, sama substancja myjąca, ta przede wszystkim, która jest, bo mamy tu glukozyd kokosowy wyżej w składzie, plus jest potem rozpuszczalnik, więc wydaje mi się, że to jest bardziej jako poprawa pienienia. Kwas migdałowy jest tutaj jednak.
Mhm. Krem normalizująco-nawilżający do cery wrażliwej z trądzikiem różowatym. I mamy mocznik. Widzę, że fajne są te kremy. Ym, olej z czarnuszki. Dobrze mówię? Tak, olej z czarnuszki. Bardzo dobry kos-, bardzo dobry olej, jeżeli chodzi o działanie przeciwtrądzikowe. Super. W ogóle jest takie powiedzenie egipskie, że czarnuszka leczy wszystko prócz śmierci. Ma bardzo szerokie spektrum zastosowania. Wzmacnia odporność, jeżeli jest spożywana do wewnątrz, ale pomaga w wielu przypadkach, problemach jakichś skórnych i na wypadające włosy, i na jakieś egzemy, i na właśnie zmiany trądzikowe. Po prostu jak coś się dzieje na skórze, warto smarować olejem z czarnuszki, bo jest duża szansa, że pomoże. Pantenol jako substancja nawilżająca, niacynamid, wspaniale, masło shea. Jest azeloglicyna. Olejek z drzewa herbacianego. Dla mnie super olej z drzewa herbacianego, wspaniale mi przynajmniej goi niedoskonałości. Etanol. Kremowa emulsja do mycia twarzy dla cery wrażliwej. Może jak dla cery wrażliwej to będzie tutaj taki bardziej odpowiadający mi skład. No jest też ten kwas migdałowy. Właśnie tutaj pani założycielka tej firmy, ona wypowiadała się na jednym z którychś live'ów, nie pamiętam dokładnie, że chyba ten kwas migdałowy jest wyjątkowym kwasem pod tym względem, że jeżeli jest systematycznie stosowany, to on sprawia, że nasza skóra nabiera właściwości takich lepszych, bardziej jest taka wzmocniona i bardziej odporna na wpływ czynników zewnętrznych. I y, tak chyba, jeżeli dobrze pamiętam, nie namieszałam coś, to właśnie ta pani y, założycielka tak tutaj y, argumentowała dodatek tego kwasu migdałowego, że on jest w tak wielu tych kosmetykach. No natomiast y, po prostu niekoniecznie jest to coś tam dla mnie. I przejdziemy do serii Ureavit. I tutaj w tej serii jest na razie tylko krem nawilżający z mocznikiem pięć procent. Jest ten mocznik na drugim miejscu w składzie, pantenol. W ogóle y, ten emulgator jest bardzo ciekawym emulgatorem z tego względu, że on sprawia, że sam z siebie jako emulgator już ma właściwości pielęgnujące na naszą skórę. Mleczan sodu, też humektant, który bardzo dobrze wiąże wodę w naskórku. Bisabolol jako substancja łagodząca, pozyskiwana między innymi z rumianku. Wąkrotka azjatycka. O, tu ten składzik mi się bardzo podoba. Tu się nie mam do czego doczepić. Tu podoba mi się bardzo. I to na tyle. Jestem ciekawa, czy Back to Comfort zaintrygowało Was, czy słyszałyście w ogóle o tej firmie, czy któryś z tych kosmetyków widziałybyście ich zastosowanie u siebie. Jestem bardzo ciekawa. Ja jak sobie przetestuję y, przez dłuższy czas ten krem z filtrem, na pewno będę Wam dawała znać, czy to w jakichś aktualizacjach pielęgnacji twarzy, czy to w projektach Denko, także zachęcam serdecznie do obserwowania, jeżeli chcecie coś wiedzieć na ten temat więcej. I zobaczymy, jak będzie potem, czy coś tam będę testować dalej z Back to Comfort. Mnie osobiście te kosmetyki zaintrygowały i to, co wspomniałam wcześniej, podoba mi się dobór tych substancji aktywnych do tego, że jest opieka centrum dermatologicznego w przypadku, jeżeli poddajecie się kuracji tymi kosmetykami i potrzebujecie tutaj pomocy, chciałybyście się dowiedzieć, czy dobrze sobie te kosmetyki dobrałyście, macie możliwość być pod opieką osób, które naprawdę się znają. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!